Dzisiaj zagramy sobie w M2, tylko nie wiem, co się dzieje właściwie. I mam takie bronie. I jestem taka chora, ale nie pytajcie. To jest mój głos. No i zagramy w MM2. Chwilę poczekam. Jak będzie walka, to ja wam puszczę. Tam. Poczekam chwilę, dobra widzowie? Okej, już się skończyła ta walka. I teraz będą wybierać właśnie te gry, rundy. Zobaczymy, jaką mapę. To mapa, tą bierzcie, tą. Najbardziej. <coughs> Tak, najbardziej. Ta jest najlepsza. I chyba tutaj za tymi drzwiami jest sekret, ale nie jestem pewna. Czekajcie. O, tu coś jest właśnie. Patrzcie, tu coś jest właśnie. Wiem chyba, jak się dostać tam.
Jutro będzie słoneczny dzień.
Oj, to nie ma na tym skinie. Na tych skinach nie ma. Ja mam swój skin, ale nie ten. O, ho, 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 no to się zaczyna. Dobra, poczekam chwilę. Jakby co, to telewizor mi gra, jak wiecie. Chodź tu, chodź tu. Mahaha. Wcale z nikogo nie zabiłam. Mahaha.
Otwarty pejzaż, pusto i w dodatku
O, to jest szeryfem!
Wszystko kuje. Od początku
Gdzie? Ja ją muszę zabić, naprawdę.
Ja dzisiaj też się muszę z sandałkami przewrócić, bo tam kolce to dałbym radę, chyba że duże. Ale taka mała dziurka w ziemi.
Poczekaj się.
Ale druga dziurka mała obok już może być
Czekajcie, ja ją muszę.
Jak się nadepnie na dziurkę, to zrobi to i ja muszę. A co jeszcze mają?
Raz.
Stój.
Lecimy.
Widać. Oszczep. Zabijania zwierząt wcześniej kujnie zostało. Ewentualnie do obrony.
Przepraszam was. Nie wiedziałam. Nie wiem, czy Wi-Fi są nowe, dobra. O, sorry. Czemu mi się zmienił skin? Ej, ale ładny Pusheen jest. <coughs> Nawet jest Pusheen.
I strzały w środku.
Dobra, ta mapa jest lepsza.
Zatrute.
Dobra, pokażę wam serio, może zmienię skina. Na chwilę. O, i moją kapibarę, bo zapomniałam w tej rundzie wziąć ją. Bo zapomniałam w takiej innej rundzie wziąć ją. O, mój skin właśnie. I tu on ma to, tylko nie wiem, czy zdążę.
To na przykład pistolet.
Kurde, nie zdążyłam. Dobra, zmieniam na tego samego. Kim będę? Niewinna, dobra. Lecimy.
Lunetę się założy i niesie bardzo daleko, prawda? Nie wiem, jak z tego będą strzelać, obejrzymy. Zawsze się
Nie, ja zamykam. Ona na pewno morderca. Ja tu zamykam jeszcze. Nie mogę zamknąć, nie wiem dlaczego. Wejdziemy, żeby nikt nie zabił mnie. Wiecie, bo zawsze tak jest, że ktoś mnie zabije. A nienawidzę tego.
Haczyk na ryby i nie jest to
Dziwne mam chodzenie. Naprawdę! A! Nie widziałam, naprawdę. Dobra, a więc będziemy kończyć ten odcinek, a więc pa pa!